Cześć, witajcie. W tym filmie łomy i wyciągacze marki JUCO. Zanim pokażę Wam kilka modeli, to poopowiadam troszkę o tych narzędziach, jak są zrobione i tak dalej. Więc tak, mamy łomy i te wyciągacze w dwóch wersjach. Jedne są na bazie pręta sześciokątnego, jedne będą na bazie pręta prostokątnego. Czy to będzie taki prostokątny, czy to będzie taki prostokątny. Płaskownik już bardziej, ale to jest nadal, powiedzmy, zawarte w tym pręcie prostokątny. Dobra. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Wszystkie części robocze hartowane indukcyjnie i w ostatnim etapie jest to jeszcze szlifowane, więc też to wygląda troszkę tak atrakcyjnie, no nie? Te szlify takie widoczne wszystkich tych części roboczych. Lakiery, które są zastosowane przy lakierowaniu narzędzi marki JUCO, są to lakiery ekologiczne. Wszystkie narzędzia, które widzicie, wyprodukowane oczywiście w Polsce. Dobra. Istotną kwestią również jest gwarancja, więc jeżeli zakupicie sobie takie małe narzędzie i ono ma jakąś wadę ukrytą i nawet jeżeli, nie wiem, schowacie go na 10 lat do skrzynki, zapomnicie o nim, kapniecie się po 10 latach, że jest takie narzędzie, będziecie chcieli coś wyrwać i ono się złamie, no to tutaj gwarancja obejmuje. Dożywotnia gwarancja na wszelkie wady ukryte i inne tam rzeczy, które są związane z używaniem tego narzędzia, ale we właściwy sposób, co nie? Czyli jeżeli będziecie robić przedłużkę z dwumetrowej rury i to tam pęknie, no to nie obejmuje. Ale wszystkie inne tam tematy związane z prawidłowym użytkowaniem obejmuje. Dobra, pierwszy mój łomek, powiedzmy JUCO. Tak wygląda. 500 mm długości, umęczony troszkę już, trochę tam poburzył, powyciągał, powyrywał różnych rzeczy, uderzany młotem, pobijany i tak dalej. No spoko, nic mu nie brakuje, cały czas pełna funkcjonalność, mimo tego delikatnego zużycia, no i śladów tutaj od uderzeń. No musiał nieźle dostać, skoro są takie ślady. Dobra, drugi łomek na bazie pręta prostokątnego, już ten był na bazie sześciokątnego. Fajnie wykonany, ciekawy i ten bym polecił. Myślę, że to jest taki ciekawy łomek do skrzynki narzędziowej. Ja też tylko te małe Wam pokażę dzisiaj. Oczywiście one występują w każdej długości, jaką tam potrzebujecie. Natomiast no, mnie interesują te małe przy pracach wykończeniowych, przy tych drobiazgach takich tak naprawdę, które ja wykonuję, no to te mniejsze narzędzia. 400 mm długości, fajny łomek do każdej skrzynki narzędziowej, uważam. Ciekawy, ciekawy temat. Łomek powinien być. Moim zdaniem bardzo przydatne narzędzie. Ten na bazie pręta sześciokątnego, 450, do wyciągania gwoździ. Raz, dwa, trzy miejsca. Do podważania, do wyrywania również inny kształt po prostu, nie? Można zapracować w tą stronę, można zapracować w tą stronę, nie? Tak i tak.
Ok, z uchwytem występują również niewielki łomek z uchwytem do wyciągania gwoździ, podważania desek i tak dalej. Ten z kolei wygląda, jakby był następcą, jakimś nowszym modelem, pewnie w nowszym, lepszym jakimś może kształcie do tego mojego. Tak to wygląda. Bardzo podobne narzędzie, inna długość, taka sama funkcjonalność. Dobra, ten jest z kolei wyjątkowo ciekawy. Podobna waga, tak na oko, no nie? Nie mam tutaj wagi, chociaż może sobie kupię, bo czasami pytacie jakąś wagę jakichś rzeczy tam. Ten jest bardzo ciekawy. Taki płaskownik. On oferuje inną trochę pracę, no bo przez to, że jest cienki, może gdzieś tam w pewne miejsca dojdzie, gdzie na przykład taki wysoki łom już nie wejdzie, no nie? I ten mi się bardzo podoba. Długość 350 mm, 2, 3 miejsca do usuwania gwoździ, no i dwa profile, no nie? Łomu w ten sposób albo podważanie w ten sposób. Tutaj już dość wysoko podejdzie, nie? Nawet drzwi byście podnieśli tym, jakby trzeba było. Tutaj mniej, nie? Niżej na przykład. Dobra, tym akurat ostatnio przesuwałem płytki. Mam przystawę taką do płytek, do przesuwania, aczkolwiek tam była bardzo wąska płytka spięta na systemach. No i trzeba było odsunąć, żeby fugę poprawić, nie? Ścisnąć. No więc od ściany tam sobie powiedzmy w połowie płytki bardzo delikatnie przesuwam, nie? Sprawdziło się to doskonale. Ten profil łomu, bardzo fajny temat. Niewielki łom do każdej skrzynki narzędziowej, także te dwa mi się wyjątkowo podobają. Ten i ten. Dobra, przecinaki występują różne. Tu jest akurat długość 350 mm z osłoną. Kucie ręczne jest chyba takie najbardziej dokładne, nie? Więc jak tam trzeba odkryć jakiś kabel, coś delikatnie podkuć, tak, że tak powiem, nawet podrzeźbić czasami, no to te różnego rodzaju przecinaki ręczne się sprawdzą najlepiej. Warto jest cokolwiek mieć. Tutaj jest taki murarski akurat 350, troszkę większy, no nie? Występują szersze, węższe do szpica, długie, krótkie, jakie tam potrzebujecie. Można sobie wybrać. Również te narzędzia w ofercie marki JUCO występują. Dobra, w tym filmie to wszystko. Jeżeli macie takie narzędzia, komentujcie, jaki model, do czego używacie i tak dalej. Może nawet jak są innych producentów, to również śmiało możecie komentować pod filmem. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!